Wystąpił wtorek, dwudziesty czwarty dzień stycznia i dzień dobry po włosku, tuberkulozji. Imieniny obchodzą Babilas, Chwalibok, Ksenia, Mirogniew i Urban, ale Urban na szczęście już nie żyje. Mamy dzisiaj Światowy Dzień Kultury Afrykańskiej, więc pamiętaj, jeżeli jesteś z Afryki, to zachowuj się kulturalnie, a jeżeli nie, to tym bardziej. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa lata temu spiskowcy zamordowali sołtysa Imperium Rzymskiego, Kaligulę. pięćset dwa lata temu Ferdynand Magellan odkrył atol Puka Puka na Pacyfiku. sto czterdzieści pięć lat temu ruska komusza siusiaczkini Wiera Zasulicz postrzeliła gubernatora Sankt Petersburga generała Fiodora Trepowa. osiemdziesiąt osiem lat temu w amerykańskim Newark firma Gottfried Krueger Brewing wypuściła na rynek pierwsze piwo w puszce aluminiowej. A pięćdziesiąt jeden lat temu ukazał się pierwszy solowy album Michaela Jacksona, Got to Be There. tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem lat temu zmaterializował się rzymski cysarz Hadrian. sto dwa lata temu znany włóczęga Tony Halik. sześćdziesiąt jeden lat temu człowiek, który musiał zawieść wódkę tatowi, czyli Zbigniew Derdziuk. A pięćdziesiąt jeden lat temu kapitalna wydzieraczka paszczy Beth Hart. pięćdziesiąt osiem lat temu kopyta wyciągnął znany szuler Winston Churchill. trzydzieści cztery lata temu amerykański notoryczny zabijacz ludzi Ted Bundy. A siedemdziesiąt sześć lat temu radośnie zadyndał niemiecki skurwysyn Wilhelm Fuchs. A pan Jacek na to. Proszę nie czekać na nauki, tezy i wnioski. Jestem egzemplarz człowieka, a to znaczy diabli, czyśćcowy i boski. A ja zapraszam na poranniki również na YouTube'a, szpon wzwyż i do zobaczenia.